Tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna śmigła, nitka szepce: co za igła! Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.